Cześć, dzień dobry, witam w niedzielne, wczesne popołudnie. Dzisiaj w swoim odcinku przygotowałem dwie zdrapki Dizo i Keno na 5 losowań, żeby sobie szybko też sprawdzić. Mam dwie zdrapki Dizo, jedna jest mega, druga jest zwykła. Mam dwie, czyli para Dizo i tak fajnie się to właśnie <laughs> nazywa, tak mi się to skojarzyło. Nie przedłużając, oczywiście ja sobie już połowę albo i więcej jak połowę zdrapię, żeby Was tu nie nudzić na tym kanale i zobaczymy, dokończę już końcówkę, żeby po prostu to w miarę szybko poszło. I tak tutaj mam dosyć sporo pracy. <laughs> Z tego co wiem, no nie jest prosto znaleźć te wszystkie symbole, trochę się miesza, no ale postaram się zadaniu podołać. Troszeczkę mam tutaj pod kątem, ponieważ mam taki statyw, że ta zdrapka jest tak długa, że będę ją przesuwał, no to niestety, żeby mi się po prostu o nóżki nie haczyła statywu, no to muszę troszeczkę pod kątem. Mam nadzieję, że będzie to dobrze widoczne. Oczywiście odpowiednio przybliżę. Także zabieram się za drapanie i za chwilę dokończymy to na wizji. Zapraszam serdecznie. Ale zacznijmy sobie od Keno. Pierwsza tabelka, pierwsze losowanie. Sprawdźmy. Dziewiątka jest, 26 jest. O, jest i 35, a więc fajnie się zaczęło. Trójeczka, 59 nie ma, 66 też nie ma. A więc 4 zł wygrana w pierwszym losowaniu. I drugie losowanie. 9 jest, 26 nie ma, 35 nie ma, 59 nie ma, 66 jest, ale to dwa trafienia tylko. Trzecia tabelka, dziewiątki nie ma, 26 nie ma, 35 również, 59 brak, 66 brak, a więc trzecie losowanie zupełnie nieudane na 0. Czwarte, dziewiątka jest, 26 nie ma, 35 nie ma, 59 jest i 66 jest. No to 4 zł. Kolejne wygrana 4 zł. Super. I ostatnie losowanie, 9 nie ma, 26 nie ma, jest 35, jest 59 i 66 również. A więc kolejne 4 zł. No to łącznie mamy 12 zł w Keno w kuponie za 10. No super. I teraz przejdźmy już do zdrapek. No to lecimy teraz z Mega Paradiso. Zdrapałem 13 symboli i rzeczywiście nie jest to proste. Są bardzo, bardzo nieczytelne. No i w tych wszystkich polach na razie nic nie trafiłem. W ostatnim jest chyba najwięcej trafień, ale czy coś z tego wyjdzie, tego nie wiem. Zdrapka jest z numerem 5, także to ważna rzecz. Tak jak wspomniałem, troszeczkę pod kątem, ponieważ ponieważ tutaj mój statyw nie pozwala mi na przesuwanie tej zdrapki i muszę ją w ten sposób trzymać. No to lecimy, zobaczmy teraz kolejny symbol i jest to żółw i szukam żółwia. Tutaj nigdzie nie ma żółwia, tutaj też nie. Tutaj żółwika również nie ma. Tutaj też nie widzę. Tu jest żółwik. To jest żółw? Tak, to jest zielony żółw. Dobrze. I tutaj mamy w ostatnim również żółwia zielonego. Fajnie to jest, jak się sobie człowiek usiądzie do kawki i tak relaksująco sobie szuka, zdrapuje, ale przed wizją, żeby ten film nie trwał 2 godziny, no to jakaś tam presja jest, no i to już wszystko się zmienia i już jest o wiele trudniej. Cytryna. Mamy cytrynkę, dobrze. Jest jedna cytrynka, jest druga, jest druga i tutaj jest kolejna, a więc obrodziło w cytryny, przynajmniej w tych pierwszych dwóch. Tu jest również kolejna cytryna i w następnych tutaj nie ma, tutaj też nie ma i w ostatnim jest jeszcze jedna cytryna. Także cytrynowo się zrobiło w tym Mega Paradiso. I kolejny symbol to jest Matko Święta Poncho. Poncho. I teraz szukaj poncho. Tu nie ma. Tu również nie ma. Tutaj też nie widzę. Poncho. Tu też nie widzę. I w ostatnim nie byłoby ani jednego symbolu poncho. Tu są dwa. Tak, to jest poncho? Ojejku. Jest, tak, to jest poncho. Takie różnokolorowe. Ajajaj, zobaczcie, tu brakuje muszelki. Ależ by była wygrana, gdyby była muszla. No ale pewnie nie będzie. Poncho, poncho. Tu jeszcze jest, no właśnie. Tu jest jeszcze poncho. Dobrze.
Tu jest jeszcze poncho. O! Postaram się nie narzekać na czytelność tych symboli, bo już wiem, że w dniu premiery większość z Was to zrobiła. Ja już odpuszczę, nie ma sensu narzekać i po prostu trzeba szukać. Nic nie zrobimy. Leżak, jest leżak. Jest leżaczek, dobrze, tutaj kolejny. Tutaj leżaczka nie widzę. Tu również nie. Tu również nie. I w ostatnim również nie widzę. Nie ma. No nie, nie, leżaka nie widzę, naprawdę. Może się później gdzieś pojawi w mojej wizji tu. Nachos. Nachos mamy tutaj. Są nachosy. Tutaj nie widzę. Tu również. Tutaj nachosa też nie widzę. I w ostatnim również nie ma. I przedostatni symbol. Mamy co? Co takiego? Iguana. Ojejku. Iguana. Nie widzę. Tu jest. Tu jest jedna iguana. Dobrze. Tu jest druga. I w ostatnim polu iguany nie ma. No czyli co? Czyli na razie nic żeśmy nie wydrapali. Chyba że coś przegapiłem, ale to się okaże przy literkach kontrolnych. Ostatnia to jest limonka. I sprawdźmy, tutaj limonki na pewno nie ma. <clears throat> Przepraszam, tutaj jest jedna limonka. Tutaj limonki nie widzę, tutaj również nie ma. I w ostatnim też nie ma. No czyli praktycznie chyba nie ma nic. Chyba że coś przegapiłem, ale to sprawdźmy po prostu w symbolach.
CF, a więc są różne K, C, F, czyli Mega Paradiso w cenie 20 zł okazuje się przegrane, puste. I przejdźmy teraz do kolejnego. No i przejdźmy do drugiego Paradiso, tego tańszego za 10 zł. Tutaj również 7 symboli zostawiłem do zdrapania. Zdrapka jest z numerem 10. I co? Zacznijmy może, przybliżę troszeczkę obraz i szukamy teraz deski. Tu już są troszeczkę prostsze te symbole, więc może będzie łatwiej. Poprzedni oczywiście dwa żółwie przegapiłem, bo później sobie sprawdziłem. No i cóż, bywa. Tutaj deski nie ma. Tutaj również. I tutaj również już więcej nie ma. I serduszko. Serduszka brak, serduszka brak. Tutaj również, tutaj również nie ma. I w ostatnim są dwa serca. Ok. Kolejny symbol to delfin. Tu delfina nie ma. Tu jest jeden. Tutaj również nie ma. I w ostatnim delfina również nie ma. Kostka. Szukamy kostki. Tu jest kosteczka. Tutaj jest kostka. No i tutaj również jest. Ryby szukamy. Ryba warta 20 tysięcy złotych. A zamiast ryby jest co? Pomarańczo. Pomarańczko. Tu pomarańcza nie ma. Tu jest pomarańczko. Mamy dwa symbole i w ostatnim kwadracie nie ma pomarańcza. No to zostały jeszcze co? Jeszcze dwa shorty. Szukamy shortów. Nie ma. Nie ma. Tu są shorty. Tu są też.
I w ostatnim mamy dwie pary shortów, ale na razie nic nam to jeszcze nie przyniosło. I tu jest jeszcze kolejna para, widzicie, ślepego. Dobrze, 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 to mamy, to mamy, to mamy. I ostatni symbol. Co my tu mamy? Mamy t-shirt, bluzka. Tutaj w pierwszym już wiadomo, że t-shirta nie ma. Tutaj mamy, ale nic nam oczywiście nie daje. Tutaj mamy również bluzeczkę. Też nam nic nie daje. I w ostatnim nie ma. Nie ma, czyli wygląda na to, że kolejne Paradiso jest puste, bo zakładam, że nic więcej tutaj już nie przegapiłem. Sprawdźmy sobie symbole. Gdzie jesteście? XLY. XYL, a więc niestety dzisiaj Paradiso przegrane. Zwykłe przegrane to za 10 zł. Nie trafiłem nic. Mega Paradiso za 20. Również nic, czyli tutaj fatalnie to wyszło, ale na szczęście Keno uratowało odcinek, czyli koszt odcinka, podsumujmy, 40 zł, a zwrot 12 za Keno. Paradiso nic nam dzisiaj tutaj nie oddały. No mówi się trudno, będziemy walczyć dalej, a Wam życzę pogodnego popołudnia niedzielnego na łonie natury, bo piękne słoneczko świeci. Pozdrawiam i dziękuję za kolejne subskrypcje. Zachęcam do następnych. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.